Znamy problemy z wypłacalnością szpitali. Szpitale nie płacą nawet za dostarczone towary, usługi, płacą z opu-, płacą z opóźnieniem, płacą często dopiero komornikowi, którego trzeba wysłać i przejść całą procedurę sądową. To wszystko trwa, a jest coś takiego jak wartość pieniądza w czasie i państwo jako dostawcom, dostawcom usług i towarów do szpitali zależy na tym, żeby jak najszybciej odzyskać środki, które możecie zainwestować, które możecie, które może posłużyć do wygrania kolejnych przetargów, do dostarczenia kolejnych usług czy towarów na rzecz szpitali. Wychodząc naprzeciw takim potrzebom, uruchomiliśmy w ramach windykacji właśnie podmiotów medycznych, szpitali, możliwość skupu wierzytelności, tych wierzytelności, które Państwo posiadacie za dostarczone towary i usługi. Często w przetargach pojawiają się zapisy o tym, że jest zakaz cesji, zakaz zbywania wierzytelności. Więc formalnie u nas usługa, którą my świadczymy, nie polega na zakupie wierzytelności. My dajemy gwarancję spełnienia tego, gwarancję należytego wykonania naszej umowy windykacyjnej i przy zawieraniu umowy na windykację wpłacamy Państwo procent, procent tego długu, zazwyczaj jest to dziewięćdziesiąt pięć procent kwoty głównej i zaczynamy proces windykacyjny. Państwo macie środki do środki, które możecie dalej inwestować. My prowadzimy sprawę. Bardzo nam zależy na szybkim jej zakończeniu, na szybkim ściągnięciu, dlatego że nasze środki są zamrożone przez czas, dopóki nie odzyskamy ich od szpitala. Po odzyskaniu ich od szpitala rozliczamy, rozliczamy to, co uzyskaliśmy, czyli odsetki, koszty zastępstwa procesowego, to jest zazwyczaj nasze wynagrodzenie. No a Państwo już jakby definitywnie zatrzymujecie kwotę, którą myśmy wpłacili jakby na poczet gwarancji należytego wykonania naszych usług. I w ten sposób jesteśmy w stanie poprawić Państwa cash flow, a jednocześnie odzyskać należności. Dziękuję bardzo.